Jaka będzie wartość wyrażenia tego logarytmu, gdy dodamy te dwie wartości? W jaki sposób możemy je inaczej zapisać? Oczywiście mamy tam w tym zadaniu podane, że te wartości x-owe oraz y-owe muszą być wartościami dodatnimi, no wtedy rzeczywiście ten logarytm miałby sens. Jeśli chodzi o tą sytuację, oczywiście musimy przejrzeć kartę wzorów i tam w karcie wzorów znajdziemy na przykład m.in. taką zależność, że jeśli dodajemy logarytmy i mamy te same podstawy, a tutaj taka sytuacja występuje, to możemy te wartości ze sobą pomnożyć. Natomiast napotkamy tam mały problem, bo ta szóstka, która nam występuje przed logarytmem, nie mamy jej uwzględnionej we wzorze. I teraz co z tym zrobimy? Oczywiście znajdziemy też odpowiedź to w karcie wzorów i mamy tam informację o tym, że jeśli taka liczba nam występuje, to tą wartość musimy przenieść jako do potęgi. I zajmiemy się w pierwszej kolejności właśnie tym elementem, czyli tak naprawdę tylko i wyłącznie tą szóstką, logarytmem przy podstawie 7 z y. I że to będzie dokładnie to samo, co logarytm przy podstawie wartości 7 z y do potęgi po prostu szóstej. No i teraz jeśli mamy tą już wartość uproszczoną, to ja myślę, że już od razu nie będę przepisywał tego dodawania, tylko zapiszę od razu to za pomocą tego wzoru. Zrobię tutaj taką strzałkę. Jeśli chodzi o to przepisanie, to zapisałbym, że to logarytm przy podstawie wartości 7. No i zgodnie z tym wzorem, skoro już mamy tą wartość, to możemy ze sobą wymnażać, czyli to by była wartość x razy, no i ten drugi wartość tego logarytmu zmieniłem tutaj, czyli to jest po prostu razy y do potęgi szóstej. No i tak naprawdę to jest ta wartość, którą myśmy zapisali. Taką odpowiedź tak naprawdę znajdziemy w podpunkcie D, to już jest nasze rozwiązanie do tego zadania. Nic tym więcej nie zrobimy, to jest maksymalna ilość, co możemy w tym zadaniu wykonać.